Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz 133 we vlogu Powrót Roberta.pl. Jest to vlog obiecany dotyczący kartingu i zaangażowania PKN Orlen w rozwój młodych polskich talentów, w rozwój polskiego motorsportu, przede wszystkim polskich wyścigów. Dowiedzieliśmy się podczas podpisania tej umowy, podczas ogłaszania tej umowy z Alfa Romeo Racing Orlen, że młodzi polscy kartingowcy, dokładnie trzech, zostaną wzięci pod skrzydła takiej Akademii Motorsportu Alfa Romeo, chociaż tak dokładniej to jest Akademia Motorsportu Saubera, tworzona latami przez jeszcze dawne władze tego zespołu, no a teraz dająca wielu kierowcom możliwość pokazania się w naprawdę dobrych seriach. Ale przede wszystkim myślę, że zaczniemy jako Polska i nasi zawodnicy zaczną od kartingu, bo właśnie mamy Sauber Karting Team, to jest team kartingowy, w którym jeździ obecnie, czy na stronie internetowej jest po prostu wymienionych trzech kierowców: Christian Ho, Dexter Patterson i Joshua Dafek. Są to zawodnicy utalentowani, jeżdżący w różnych seriach. Kartingowa Akademia Saubera współpracuje z Kart Republic. To jest taki zespół, który ma naprawdę duże osiągnięcia w ostatnich latach, bo w 2018 i 2019 roku w tej głównej kategorii kartingowych mistrzostw świata zdobywali pierwsze miejsca, więc zespół naprawdę doświadczony. Zespół, w którym notabene od niedawna jeździ Klara Kowalczyk, Polka. Zespół, w którym mechanikiem, jednym z mechaników jest Karol Lubas, to jest dość znana postać w polskim środowisku kartingowym. Kart Republic dość mocno działa przy serii IAME. To jest taka seria, która ma trochę rywalizować z serią Rotax czy z oficjalnymi seriami FIA. Generalnie niestety te wszystkie puchary kartingowe są dość mocno podzielone. W Polsce mamy Rock Cup, mamy Rotax, była seria IAME, którą Karol Lubas rozkręcał w 2018 roku. Ona po roku no niestety nie utrzymała się w Polsce, nie było chętnych do jazdy, bo karting to niestety sport dość drogi i tym bardziej ta umowa PKN Orlen właśnie z Akademią Saubera jest naprawdę bardzo ważna i może dać nowe tchnienie, jeżeli chodzi o polskich młodych kierowców. Mamy zatem ten doświadczony zespół kartingowy, który wspiera Akademię Saubera, w którym jeżdżą polscy, znaczy będą prawdopodobnie jeździć polscy kierowcy. Zobaczymy, jak to się będzie rozstrzygało. To też są spore pieniądze, które należy naprawdę wliczyć do tej umowy i jako plus zapisać po stronie PKN Orlen, że byli w stanie no, wycisnąć właśnie w tej umowie taki bardzo fajny i przyszłościowy smaczek, który no, pokazuje, że dbają o rozwój polskiego motorsportu, że to nie jest nie tylko tak, że mamy Roberta Kubicę i nic więcej, bo Orlen już angażował się zarówno w serię Rotaxa, jak i w serię ROK Cup w Polsce i tam aktywnie cały czas działa. I tutaj jest takie pójście właśnie, wybranie, wyłuskanie, no nie wiemy jeszcze, które to będą talenty z Polski. No, tych naprawdę świetnych zawodników jest kilku. Ja też współpracowałem przez jakiś czas z zespołem kartingowym, też natknąłem się naprawdę na kilku naprawdę fajnych, utalentowanych chłopaków. No ale to się też zmienia. Niektórzy wyjeżdżają za granicę bardzo szybko, na przykład Tymek Kucharczyk, inni znowu jeżdżą w Polsce. Mamy Macieja Gładysza, który naprawdę świetnie sobie w Polsce radzi. Być może on zostanie, bo już jest objęty tym programem Akademii Orlenu, być może on zostanie wybrany właśnie do tego programu. On jest mistrzem Polski teraz w kategorii Mini Rock. Zobaczymy. No niestety to są często takie wybory przy tak ograniczonej liczbie takie no trudne, ale trzeba je podjąć i trzeba wybrać po prostu komuś dać szansę. No nie da się wszystkim, ale mimo wszystko dla tych trzech kierowców to będzie naprawdę świetna sprawa. Jakie oni mają potem możliwości, jeżeli chodzi o realizowanie swoich kartingowych celów? No oczywiście zobaczymy, w jakiej serii będą jeździć, jeżeli w ogóle będą startować. Być może to się tylko ograniczy na pracy z zespołem, natomiast no jeżeli by jeździli, no to zobaczymy, jaka to będzie seria i to trzeba po prostu się uzbroić w cierpliwość, jeszcze poczekać. Myślę, że jakieś ogłoszenia będziemy mieli. I właśnie, jakie dalej możliwości? Sauber Junior Academy to jest, czy Sauber Junior Team, to jest taki program, który jest prowadzony na kilku szczeblach, bo mamy zespół Saubera, ma oczywiście zespoły czy swoich kierowców w Formule 4. We francuskiej Formule 4, w azjatyckich Formułach 4. Jest to wymienionych na stronie, jest tylko trzech kierowców. Theo Pourchaire, Alessandro Ghiretti i Roman Stanek. Ale myślę, że tych kierowców jest więcej, to się też zmienia. Te dane na stronie Saubera raczej nie są tak w 100% aktualne. Natomiast aktualne są już, jeżeli chodzi o Formułę 3. Tam mamy zespół Sauber Junior Team, w którym jeżdżą Fabio Scherer, Lirim Zendeli i Raul Heymann. I oni zajęli 8. miejsce na 10 zespołów. Zespołowo oczywiście zajęli 8. miejsce w klasyfikacji teamów w 2019 roku. Nie jest to zła pozycja, jest to No jak na ograniczone środki, jakimi dysponuje Sauber, niezłe miejsce. W każdym razie no, Sauber szkoli sobie nowych potencjalnych kandydatów do swojego zespołu, czy po prostu zawodników, którzy mogą przejść do innych zespołów, z którymi będzie można mieć jakąś przyszłość. W Formule 2 natomiast mamy no, dwóch znanych kierowców, myślę. No niestety Juan Manuel Correa to był ten kierowca, który jeździł w zespole juniorskim Saubera. On uległ wypadkowi poważnemu na torze Spa, jak pamiętamy, wypadkowi, w którym zginął Antoine Hubert. Juan Manuel Correa uratowali go lekarze przed amputacją nóg. Teraz będzie wracał do zdrowia. Wie, że raczej nie odzyska pełnej sprawności, ale liczy na to, że będzie mógł chodzić. Drugim kierowcą był Callum Ilott, to też dość utalentowany zawodnik i tutaj z nimi są pewne nadzieje wiązane. To Ilott jest na przykład w Akademii Ferrari, natomiast no, nie wiemy, jak ich kariera się potoczy. Wiemy, że te kariery w Formule 1 niestety są mocno zależne od pieniędzy po prostu. Niemniej Sauber działa na wielu szczeblach motorsportu i zarówno w kartingu, mając doświadczonych partnerów, jak i w niższych seriach wyścigowych, aż do zaplecza Formuły 1, czyli Formuły 2. I jest to naprawdę bardzo ważna naprawdę informacja i taka perspektywiczna, bo no, taki projekt trudno, żeby trwał tylko rok. Więc wydaje mi się, że zarówno PKN Orlen, jak i Alfa Romeo zakładają, czy Sauber zakładają, że ta współpraca ich będzie dłuższa i że pozwoli w dłuższym okresie no, pokazać się kilku polskim talentom na arenie międzynarodowej, jeżeli chodzi o wyścigi. Bo tak bycie blisko takiej akademii to jest naprawdę ogromna wartość. To jest coś, co o czym wielu młodych kierowców marzy, aby być w zespole fabrycznym, czy być blisko zespołu fabrycznego, żeby nie musieć płacić za swoje starty, żeby mieć ten komfort, a jednocześnie, żeby no, rywalizować na wysokim poziomie z dobrym sprzętem, a Kart Republic taki właśnie zapewnia. Bardzo dobra informacja i bardzo dobry ruch PKN Orlen, naprawdę trzeba ich za to chwalić. Dobrze, że inwestują w polski motorsport, dobrze, jak to powiedział prezes Daniel Obajtek, że szukają następców Roberta Kubicy. Mamy nadzieję, że będą dobre efekty tego poszukiwania. No, wiemy mimo wszystko, że Robert Kubica jest jeden i że taki talent, o czym mówimy nie tylko my w Polsce, ale wiele osób za granicą, rodzi się naprawdę bardzo rzadko. Ale jeszcze raz, brawa, dobra decyzja i trzymam kciuki za ten projekt, będę go naprawdę bardzo uważnie śledził i obserwował i też przekazywał Wam, co tam się dzieje z tymi młodymi kartingowcami, gdzie oni jeżdżą, jak się szkolą, co się u nich dzieje, tak żebyśmy no, mieli też na kogo popatrzeć innego w innych kategoriach, może w Formule 3 no, za kilka lat, bo to raczej taka perspektywa. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Przepraszam, że taki odcinek tylko o kartingu.
Mało o Robercie Kubicy, ale naprawdę ten temat zasługuje na podkreślenie, bo cały czas przecież chcemy, aby polski motorsport się rozwijał i te umowy PKN Orlen to nie jest tylko, jak mówią niektórzy, realizowanie planów Roberta Kubicy, ale to jest coś szerszego i ta umowa z Alfą Romeo naprawdę to pokazuje. Jeżeli się Wam podobało, to zachęcam do subskrybowania kanału, zapraszam na bloga, tam więcej informacji, a tymczasem do zobaczenia, cześć!